Dobra, dwa lody. Gdzie tu są lody? O Boże, gdzie są energetyki? O, dość słabe, ale pyszne.
Wystarczy.
Kabut, kabut, kabut. Stary przyjacielu, musisz pomóc ekipie anty-ZGB, a ja dojdę później.
Po co mam im pomagać?
Bo ZGB wróci i tym razem raczej sobie nie poradzą sami.
Jak? Dobra, muszę im pomóc.
Dobra, masz. Dodaj to do swoich rąk mechanicznych. Narka.
O jacie, teraz to jest większe i strzelam kulami prądu, a wcześniej jakieś kule ognia były, wow.
Dobra. Co na tej karteczce pisz? Niedługo on wróci, a wy musicie się przygotować. A ja wam pomogę z czasem. Ej, ekipo moja. Słyszeliście to?
Tak.
Co by zrobić? Jak my się mamy przygotować?
Dobra, wiem. To chyba będzie z GB. Ale teraz lepiej, żebyśmy odpoczęli. Nie męczmy się teraz, znaczy nie męczmy naszych głów teraz.
Dobra, wstaliśmy. No ciekawe, kto nam pomoże.
No właśnie, po co te tajemnice robi?
No nie wiem.
A co się stało z tym Kapi?
A no umarł.
Przez GB.
A, pamiętam, jak kiedyś świchurbania ci przerwał. Hehe.
O, co? Z GB? Wtedy był też takim psychopatą? Aż mi się głos zmienił.
No tak. Dobra, ja muszę chyba się przewietrzyć.
Dobra. No to pójdę sobie do sklepu, kupię kilka lodów i... No. Dobra, jestem na miejscu. O, jeszcze energetyki wezmę. Dobra, dwa lody. Gdzie tu są lody? O Boże, gdzie są energetyki? O, dobra, to są. No to biorę ja. Teraz do kasy. Dobra, to teraz sobie zjem te lody. Otwieram. <laughs> No dwa te, no. Dobra, jeszcze drugiego. <laughs> Jezu. Boję się tego, co nadejdzie. Dobra, wypiję sobie energetyka. Ach, jaki dobry. Dość słaby, ale pyszny.
Siema, Fendegos, nie spodziewałeś się mnie tu, co nie, Fendegosku? Hehe.
O ja pi, co ty tu robisz?
Zabiję cię.
Jezu, co za śmiech. Dobra, piję.
3, 2, 1, go!
I E L I E L I E L I E L I E L E L I E A O E I O B B B B B A E E O I E I O I O E O I O O I E I E O E O E O I O E O I O I O R O I E B B B B B B B B I E O I E O I E O I E O I E O I E I O E O I E O E O I
O Boże, Boże, nie, nie.
Nie no, wystarczy Wendygosku uciekania.
No nie, nie, jestem w ślepym zaułku.
Ha, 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 i co to? I co, Wendygosku, już po tobie?
Ech, wystarczy.
Hmm?
Nie, nie!
Dyn, dyn. <clears throat> Wystąpili Fudengos Fendegos Kuba, Quisima Karolina, Digeston Łukasz, Świchurbania Paweł, Podglądacz drugi, nie wiadomo, Kabut Nikodem, Robot z GB, nie wiadomo i inni.